Każdego dnia dziesiątki firm społecznych zmienia świat wielu ludzi w Małopolsce. Jedną z nich jest Spółdzielnia Socjalna Albert z Chełmka, niedaleko Oświęcimia i Libiąża, zajmująca się profesjonalnym niszczeniem dokumentów.
Spółdzielnia Socjalna Albert zatrudnia osoby z niepełnosprawnościami. Profesjonalnie niszczymy dokumentację. Konkurujemy z innymi firmami na równych zasadach, ale i tak jesteśmy wyjątkowi. Klienci zawsze do nas wracają.
Bezpieczne i ekologiczne niszczenie dokumentów przy zachowaniu pełnej poufności to domena spółdzielni Albert. Obsługuje ona urzędy, firmy i różnego rodzaju instytucje, które muszą zlikwidować zbędne dane w profesjonalny sposób. Spółdzielnia zatrudnia pracowników o różnym stopniu niepełnosprawności intelektualnej, którzy pracują z pełnym zaangażowaniem i w swobodnej atmosferze.
Zaskakują mnie na pewno wyjazdy w tej pracy, a lubię pracować w firmie, bo jest dobra ekipa.
Proces obsługi klienta jest kompleksowy i szybki, dlatego wielu klientów wraca i regularnie korzysta z usług spółdzielni.
Zajmuję się wyjazdami do klientów, odebrać dokumentację, przyjeżdżamy z dokumentacjami i kasujemy, niszczymy dokumentację.
Spółdzielnia Socjalna Albert to bardzo dobry przykład działania małopolskiej ekonomii społecznej. Przekonaj się, że warto kupować ich produkty i usługi. Sięgnij po więcej dobra. Oto Małopolska Ekonomia Społeczna. Więcej na www.małopolska.pl.